Dzień dobry kochani, witajcie ciepło. Cześć! Dzisiaj było tak, miałam tak. Więc tak, od czego tu zacząć? Dzisiaj jest 20, kurde, nie wiem, który mam zegarek, ale to czekajcie, tak żebym... Aha, dobra. Dzisiaj mamy 29 maj i ja tak sobie dzisiaj pomyślałam, siedząc na tarasie chwilę, jak mały spał, że chyba już nie będę kończyć tego vlogowego maja, ale potem stwierdziłam, znaczy teraz jak przyszłam i tak wzięłam na początku za kamerę, mówię, dobra, to coś nagram, bo akurat siedziałam z kaską, takie fajne kadry, to jest, wiecie co, od okularów. Ale w ogóle jestem no make-up, tutaj widać jakieś różne, takie różne rzeczy. I tak, i wzięłam aparat, potem odłożyłam, potem mówię, nie, nie nagrywam, ale teraz tak sobie usiadłam, wstawiłam sobie obiad, mamy godzinę 11, nie 11, 10 jest chyba, czekajcie. O 10:02, o 12 mała kończy. Mała, mała, która nosi takie, niedługo będzie nosiła ubrania jak ja, bo w niektóre ubrania już ja w jej chodzę. Dzisiaj będzie tak z ręki, będę tu siedzieć, mam nadzieję, póki mały mi nie będzie przeszkadzał. Aktualnie on sobie leży i bawi się jedną rzeczą, którą Wam zaraz pokażę i potem tak, i tak siedziałam. W ogóle znalazłam moje doniczki. Powiem Wam, pamiętacie, w tamtym roku kupowałam doniczki w Teddy, nie, w Aldi, nie, w Teddy. Takie puszki metalowe z kwiatkami. Nie z kwiatkami, no z kwiatkami, tak, takimi, wiecie, chaotycznie dzisiaj mówię. Z takimi wytłuczonymi na haczyku i chodziłam całą niedzielę i szukałam, przebuszowałam wszystko, aż w końcu poszłam i usiadłam sobie, zrobiłam sobie kawę, już taka zrezygnowana. Pewnie znajdę je na święta Bożego Narodzenia. I tak siedzę, piję kawę i sobie myślę, patrzę się w jedno miejsce, co to jest w tej torebce? A to moje doniczki! I kupiłam kwiatki, bo byliśmy na targu w sobotę i zasadziłam. Piękne są. Zresztą może zaraz Wam je pokażę, więc zaraz zobaczycie. To są te puszki na takim haczyku i tu powkładałam takie drobne kwiatki. Mam cztery kolory, czy trzy? I to ślicznie wygląda, ale pokażę Wam może w innym ujęciu. Chciałam takie białe, ale niestety nie było, a teraz muszę iść, bo mój mały. No właśnie, kręci się dalej, nakręca się tak. Widzieliście, śliczne są i miałam ich, co tu tak jasno jest jakoś. O, dobra, tak jest lepiej. Miałam takich, no nie wiem ile tam i w końcu znalazłam. Fajnie to wygląda, muszę dzisiaj tylko je przesadzić do tych doniczek, bo takie włożyłam tylko, ale to może jutro Wam pokażę, bo dzisiaj po prostu nie mam weny na to, żeby chodzić i tak stwierdziłam, że tak naprawdę, że nagram i powiem Wam, że już nie będzie vlogowego maja, ale teraz stwierdzam, znaczy wcześniej tak stwierdziłam, a teraz jak zaczęłam, usiadłam do domu, weszłam, to stwierdziłam, że jednak nie, no dokończę.
A wcześniej mówiłam o czym? Bo zaczęłam o tych kwiatkach. Muszę dokupić jeszcze w ogóle. Nie wiem. I tak to jest. A dlaczego ty to gryziesz? W ogóle... No tak, dzisiaj jestem bez makijażu, ale muszę iść do fryzjera, pociąć tą grzywkę. W ogóle, no ona jest tak spięta, ale do tyłu, tu mam parę pejsów, ale zobaczcie, no co to jest. To już jest długie, ale to wygląda, jak ja bym sobie to obcięła. To są wszystkie te włoski, które mi wypadły. Muszę podciąć tą grzywkę, żeby była krótka. Mimo, no wygląda, jakby to było gdzieś tu zawiązane, nie? A to po prostu jest <laughs> część, która musi urosnąć. Tak, krócej muszę, tu też takie coś jest pod spodem schowane. Grzywka jest fajna, chociaż bardzo szybko się przetłuszcza. I teraz może u Was wygląda, jakby ona była tłusta, a chociaż nie, bo ja wczoraj myłam głowę. Chyba że przez noc się przetłuściła. Aczkolwiek lubię tą grzywkę, tylko muszę sobie bardziej ją ściąć. I teraz rzecz, którą Wam pokażę, bo byłam na zakupach. Ojej! Ojej! Tak, jestem niegrzeczny! Och tak! Może tak, kilka dni już używam filtra nie z Holika Holika, tylko teraz zaczęłam używać z Revoxa, u kogoś widziałam, z Hebe, mam 3 i kupię sobie więcej ich. No, one są identyczne jak Holika, tylko Holika, jeśli się dostanie Wam do oka, to szczypie niemiłosiernie makijaż i lekko, nie wiem, zatarte oko tym, nawet jak macie, wiecie, krem, wiadomo, że filtr na to makijaż jak idzie, no i macie troszeczkę, nie wiem, dostanie Wam się, nie wiem jakim cudem, przesunie się, lekko dotkniecie z policzka do oka, szczypie tak, że całe oko będzie rozmazane. Całe oko! W tym tego nie ma, to jest w ogóle na plus, ale tak samo się zachowuje jak Holika, jest tańszy, chociaż nie wiem, jak to wychodzi pojemnościowo i cenowo, w sumie nie wiem, bo w sumie nawet, szczerze mówiąc, jeśli on, ja nie pamiętam, ile on kosztował, bo jeśli on kosztuje, nie wiem, przypuśćmy 30 zł, a chyba tak kosztuje, no właśnie, a Holika kosztuje chyba z 8 dych, ale ma większą pojemność. No to nie, nawet gdyby, bo ona chyba jest zmniejszona, to i tak chyba Revox wychodzi taniej. Nie wiem, nieważne. Aczkolwiek bardzo fajnie się zachowuje podkład na nim, w ogóle się nic nie przemieszcza, nie ciastkuje i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście to na mojej cerze. Więc to powiedziałam, że Wam dam znać i daję nie bieli. Nie bieli, bo to też tak fajnie wygląda, śmiesznie jak wiecie. Znaczy ja i tak mam jaśniejsze już tu, prawda? Bo ja i tak twarzy nie opalam, filtr, czapka, okulary i tak dalej. Ja bez okularów to po prostu wyjść nie mogę, bo mi oczy tak szczypią. Ale będąc na zakupach w tym second handzie, wtedy, zresztą dzisiaj już miałam koszulkę tą na sobie, kurwa, jest fenomenalna, żałuję, że ja tam nie popuszowałam <laughs> więcej, mogłam sobie kupić. Fajne, bo taka przybrudzona, tak jak kiedyś schodziłam z tych t-shirtów i tylko na ramionczka, tak teraz znowu powracam. Nie wiem, starość. No i nie wiem, jak to jest z tymi kolarkami, bo ja się tak, kurczę, top krótszy, taki gołego kawałek brzuszka, gołego kawałeczek, do tych kolarek trochę się dziwnie czuję, bo nie wiem, dlatego chodzę w tych t-shirtach takich większych, czy dłuższych, zwykłych.
Nie mam pojęcia. Może one, te co mam, to chyba lekko przezroczyste są. Może zresztą czekam na jedną paczkę, więc będzie haul. Pewnie część z Was zna tą dziewczynę. Ale to na razie nie o tym. No i tak, jeszcze muszę sobie właśnie dżinsy z takim stanem, to myślę, że one dadzą radę. I krótszy top, chociaż teraz gorąco będzie. Nie wiem, ale mam spódnicę może z wyższym. No nie wiem, podoba mi się to strasznie, jak ten kawałeczek ciała tu wystaje, a jednak chciałabym tak chodzić, a jednak nie wiem. Dzisiaj wlatuję, bo dzisiaj jest, jak ja nagrywam, czyli ja nagrywam tego samego dnia, wcześniej nagrywałam jeden dzień ten, ale że ja wczoraj stwierdziłam, że dzisiaj już nie nagrywam, a dzisiaj stwierdzam, że nagrywam, więc jak Wam włączę, wstawię dzisiaj to znaczy, że ja dzisiaj, to jest dzisiaj nagrywane. To jest wszystko dzisiaj na gorąco, tak. I dzisiaj jestem tak ubrana i w ogóle. Oczywiście jechałam rano do Nikolą, to przebrałam się. I tutaj moje leginsy leżą tak rzucone. Pięknie rzucone, ale to nic, bo ja zaraz to wkładam. Tu i szklanka, i B-box. Tak, Oskar na razie nie siedzi i tu jest kozanna Nikoli, która z nią śpi. Przytargałam sobie tutaj parę szpargałów i miał być krótko, będzie długo. Pewnie zaraz mi tu rozłączy, muszę pilnować czasu, bo wiecie, jak nagrywam telefonem, to w pewnym momencie mnie rozłącza. I powiem Wam, że kontrowersyjną rzecz będę robić. Czy mi to wyjdzie? Mamy za 2 tygodnie wesele. A gdzie jest druga część? Oskar mi gdzieś gwizdnął. Oprócz tego, że mam bałagan w domu, znaczy bałagan, pozamiatane, poodkurzone i w ogóle po wszystko potem, no tylko mam taką piękną część, która zmora, tu pranie. Bo wiecie, prałam wszystko i znowu mam prania, ale nie chcę się dzisiaj prać. Dzisiaj nie piorę, muszę najpierw to poukładać. I szafy. Kontrowersyjna rzecz, proszę weź sobie to. A gdzie jest moja druga rzecz, trzecia, co chcę pokazać dzisiaj? Będę coś robić, mam za 2 tygodnie wesele i powiem Wam, że nie wiem, wzięło mnie to najwyżej, pójdę do fryzjera. Będę robić sama. Kupiłam farby, ale żeby tylko. No wzięłam farbę tak, żeby przykryć, może zacznijmy od tego. Kupiłam sobie rozjaśniacz, dziewczyny. Powiedzcie, jakie jest wasze zdanie, czy ja oszalałam do reszty? Rozjaśniacz, nie wiem, taki mi pani mi Joanna sprzedała. Joanna, taki rozjaśniacz pani mi sprzedała Joannę. No ona ma takie siwe włosy, mi się nie podobają takie siwe włosy. Absolutnie mi to się nie podoba, moim zdaniem takie siwe postarzają. Nawet jak sobie młoda dziewczyna farbuje, ale to jest moje zdanie oczywiście. Jak już blond, to taki ładny blond. Co mi tam wywaliłeś? Więc tak, mam rozjaśniacz. Mam, tylko wiecie, ja tylko troszeczkę zużyję, a pewnie reszta pójdzie do wywalenia. Jak już to powinnam sobie taki fryzjerski, wtedy tą tubkę można zakręcić, a tego to już nie zakręcę, bo tam jest tubka i ten proszek pewnie, no właśnie, utleni się. Nieważne, ale... O nie, poczekaj. Masz ty to, a to mi oddawaj, dobra? Cycem świecę.
Kawałkiem cyca. Nie! Oddawaj to, masz to! No, więc tak, mam zamiar sobie zrobić pasemko. Tutaj co mam? Mam zamiar sobie przyciągnąć trochę więcej, rozjaśnić, a potem na to nałożyć farbę. I właśnie kupiłam do tego farbę. Czekajcie, włożę, bo już Oskar już rozbroił, będąc właśnie w takim sklepie koło mojego ciuchlanda. Tak, masz tam fajną rzecz. I zaraz idziemy robić śniadanie, bo jeszcze nic nie jadłam i... A zaraz wam coś jeszcze powiem. <laughs> Bo skaczę z kwiatka na kwiatek, a pamiętam, przypomniałam się, co miałam powiedzieć wcześniej. I kupiłam sobie taką najbardziej ciepły kolor, czyli mam mleczną czekoladę też z Joanny, farbę, żeby przykryć ten rozjaśniony element włosów. I czy to wyjdzie, czy jestem szalona, powiedzcie mi. Tak. To jest patent, to mam zamiar zrobić. I jeszcze, będąc tym moim, masz tu, o, jest to część tu, proszę to. Proszę, czekajcie, bo tu sobie obciągnę, tu sobie poprawię, nieważne, nie patrzmy na to. Kupiłam sobie w końcu wałki. Takie wałki, one są takie nie największe. O, tutaj Nikola sobie, a nie, to może moje włosy, no dobra. Takie średnie, z tych olbrzymich nie brałam, 3 sztuki były. 8 zł, 8,40. Wydaje mi się, że spoko cena, bo wiecie co, ja sobie tutaj tak nakręciłam i jak ciotka Klotka wczoraj chodziłam, chciałam to sprawdzić, wiecie, no tak, no te włosy, grzywkę, żeby one, bo ja jak ja noszę normalnie grzywkę, to ja sobie biorę za ucho, a jak biorę za ucho, to potem to mi się wywija w tą stronę, a ja tego bardzo nie chcę. Ja chcę, żeby te włosy mi się wywijały w tą stronę, tak jak powinna ta grzywka się wwijać i dzięki temu cudu zawijam sobie grzywkę. Proszę. No. I one mi się wijają w tą stronę, tylko krótko trzymałam wczoraj, więc tak już dawno miałam kupić i przy okazji kupiłam to. I tak w ogóle, więc tak, to. Dzisiaj wskoczyło kolejne wyzwanie Moniki Kołakowskiej, dobrze mówię? Już pamiętam, dawno z nią nie ćwiczyłam. Widziałam 30 parę minut przez 30, wyzwanie 30-dniowe. I ja mam zamiar uczestniczyć w tym wyzwaniu. Mam nadzieję, że mi się uda. Trzymajcie mocno kciuki i jeśli macie ochotę, to dołączajcie do mnie. Oczywiście na Instagramie, bo przecież nie tu. Tu może jakiś urywek, nie wiem, zobaczymy. Tak. Bo plan jest taki, że bardzo bym chciała schudnąć 2 kilo. No to tak różnie, bo tak nawet nie wiem, ile ważę. Czemu zwalasz mi to wszystko? I tak do szklanki się dorwiesz. O nie. 2 kilo, 1,5 kilograma, no o tak około tylu, bo w sumie nie wiem, chyba ważę, no chciałabym 55 ważyć, bo ważę teraz, no właśnie nie wiem, ważę tak różnie. 56, 56,5, no to tak 1,5 kilograma. Co zwaliłeś? Co zwaliłeś, kolego? O, dobrze, do szklanki daleko mamy. Proszę. Co tutaj? Au, co mi się tu ukuło? Coś mi się tu ukuło, Didit.
I tak, i stwierdziłam, że to jest mój plan i zobaczymy, czy mi to wyjdzie, czy nie wyjdzie. I stwierdziłam też, że chcę wrócić do ćwiczeń, bo już naprawdę to mi chodzi po głowie. Tutaj, a tu Nikola lalkę sobie schowała. Może bym ci ją dała, ale ona ma tak, no dobra, masz. Nikola nie widzi, nie? To masz, masz. Jakie ma fajne buty, zobaczcie, proszę. Więc tak, dołączajcie proszę do mnie, tylko tak, musicie jakoś tam oznaczyć mnie pewnie, nie wiem jak to jest tak, chyba tak, wtedy ja będę Was udostępniać i będziemy razem ćwiczyć, motywować się, bo tu nie chodzi o to, żebyście, nie wiem, oznaczali mnie, bo ja tak chcę, czy wow, bo tam robią duże, duże, duże konta, tak. Nie, chodzi o to, żebyśmy się razem motywowali i im więcej osób będzie mi tam, wiecie, oznaczać, to znaczy, że wy ćwiczycie i że to mnie będzie bardziej motywowało, bo wiecie, no tak głupio byłoby się poddać. I ja mam takie marzenie, <laughs> nie marzenie, mam takie postanowienie, mam nadzieję. Czekałam na te wyzwanie jej, bo ona tam ostatnio wspominała. I co? Żeby trochę, wiecie, umieśnić. Nie to, że ja jestem grubasem, jakimś się źle czuję czy coś. Ogólnie dobrze się czuję, tylko chciałabym powrócić do tego ćwiczenia, dlatego że pamiętam, jak ja ćwiczyłam, to miałam taki zastrzyk energii, naprawdę. Zastrzyk energii, mimo że teraz jest słaby czas, zaczyna się słaby czas na treningi, bo gorąco będzie się robić, ale mam zamiar, żeby, nie wiem, mój mąż jak wróci, to wieczorem chociaż zrobić sobie trening, bo rano to nie wiem, czy by mi się dało. Ona chyba też tak chyba codziennie nie wrzuca, nie wiem, co drugi dzień, jak to tam wychodzą, już nie pamiętam. No nie ćwiczyłam, umówmy się, długo nie ćwiczyłam. Pewnie zaraz tu mnie rozłączy. A, 13 minut już mówię do Was. Tak, mam zamiar też to wszystko wstawić bez żadnego wycinania, ucinania. Aż Oskar już rzucił mi moją koszulkę na... A, dobra, nieważne. Nie ma tutaj, wiecie, podłoga nie jest jakaś w błocie, czysto jest. Pozamiatałam wszystko z nim, posprzątałam z nim na rękach, wstawiłam sobie obiado. Dzisiaj jest obiado, powiem Wam. No właśnie, wracając. Jeśli macie ochotę, to wiecie, na Insta, jak zacznę, to Wam tam wstawię coś. Mój Instagram, albo nie wiem, czy tu wstawiam, nawet pewnie nie wstawię, w opisie pewnie będzie, a jak nie, to Wam teraz mówię, moja nazwa na Instagramie to lovkami. No i to tyle. Bo ja bym musiała teraz tutaj znaleźć, przejrzeć, a chcę tylko zgrać i od razu wstawić. Jeszcze tylko miniaturkę muszę zrobić, więc to i tak pewnie gdzieś z godziny się zejdzie. Więc gdzieś koło 12 powinien być na kanale. I ja będę powoli kończyć. Może co? Wybieram się, tak w ogóle ostatnio byłam też na solo. Na solo byłam, dlatego że no wesele, chciałam przybrązowić sobie skórę. Tak byłam, że tylko byłam. Idziemy robić śniadanko, jajecznicę mama zrobi. Oczywiście moje nowe skarby poprzykrywałam, poobklejałam. <laughs> Nie zdążyłam tego dobrze, znaczy zanim ja to wszystko skończyłam, to już się lampy włączyły. Na zdrowie, daj Bosia zdrowia. Nie żałuj, dawaj zdrowia, Bosia. Tak jest. Kurczę, jakaś energii nabrałam, jak do Was mówię. Chociaż tu mi skrzeczy coś. Di, małe. I posmarowałam i tak dalej. No właśnie. I kurna, byłam tylko na 10 minut, a tak mnie spiekło, że tak mnie tutaj Piekła ta część. Chociaż tutaj u Was tak nie widać, ale bo to już nie ma tego czerwonego, ale było takie czerwone, że po prostu... Co się dzieje? Nie byłam na może dlatego, że ja... Kiedy ja w ogóle się opalałam w zeszłym roku, to przecież byłam w ciąży, to na się nie opalałam, tylko siedziałam chwilę przy basenie z Nikolą, to też. Ne, ne, ne. Co masz napisane na bluzce? Na bodach? Team? Mama! Mom, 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 mom. Tak, jesteś piękny chłopiec, łobuz mały mój. O! Skrzek mały. Skrzeczący mały baby. No. Dobra. No więc, no, jeśli macie ochotę, to dołączcie, proszę, to będziemy razem się wspierać. Motywować, bo to wiecie, no kurczę, no trzeba się zmotywować, co nie? Moje kroki, co było, miałam robić, robię kroki. Oskarowi się coś poprzemieniało. I wyjście z nim na spacer poza podwórko graniczy z tym, że ja pcham wózek i jego niosę, więc <laughs> po Nikole oczywiście jak idę, czy w ogóle na spacer gdzieś dalej. Więc to już odpada. Staram się tak, znaczy no udało mi, no robię no te 10 tysięcy, nawet więcej, no tylko że nie wstawiam tutaj, bo no po prostu. A już jestem głodna. Dobra, i tak, taki mamy cel. Powiedziałam Wam chyba wszystko. Jeśli o czymś zapomniałam, to powiem Wam jutro. Więc zostawcie łapkę w górę, żebym wiedziała, że tutaj też jesteście. Dzisiaj się nie maluję, nie chce mi się. Czapka na twarz. <laughs> Czapka na głowę i jedziesz. Zastanawiam się, jak ja po Nikolę pójdę. Czy ja mam iść wózkiem, czy samochodem. To zależy od mojej żabki skrzeczącej. No. I ja nie wiem, co mi wyjdzie z tymi włosami. Czy wy byście ryzykowali, czy nie? A i co to jakieś światło mi tutaj pada czasami, jakieś mam plamy brzydkie. Dobra, trudno. Rzeczywistość jest rzeczywistością. Rzeczywistością. Ja jak tylko podchwalę swoją cerę, albo powiem, że mam piękne paznokcie, coś mi ładnie rosną, albo że nie, no rosną, że mi nie odpadają, sobie dobrze zrobiłam hybrydę, to nagle ciach, wiecie, co wszystko mi odpada. To samo się tyczy z cerą. Także Oskar już... Co? Uwaga, to moja noga. Co ty chcesz? Dzidzia, zobacz, dzidzia. Bum! Może byśmy lusterko umyli w końcu, co? Znaczy ty myłeś, codziennie myjesz śliną swoją, tak? Nieważne. Żegnam się z wami. Do zobaczenia. Pa, pa. I dzisiaj będzie pierwszy trening. Mam nadzieję, że mi tylko wyjdzie, bo nie chciałabym go nadrabiać później, tylko zrobić go w tym czasie, kiedy ona wstawia. Tak jest. Tak? Dobra, pa, pa.